Witam bardzo serdecznie na kolejnej odsłonie rozmowy tygodnia, której przedmiotem będzie filmik promocyjny pieszej pielgrzymki wrocławskiej na Jasną Górę. Ja nazywam się Marysia Pawlikowska, a moimi gośćmi są ojciec Emilian
Witam bardzo serdecznie.
i Maciej Pondel.
Witam.
Jak widzimy, machina promocyjna ruszyła, bo pielgrzymka już za kilka miesięcy. Kto w ogóle wpadł na pomysł tego filmiku promocyjnego i skąd ten pomysł? Ojciec.
Moim zdaniem na ten wspaniały pomysł wpadli właśnie studenci, to znaczy Maciek z Łukaszem. Przyszli, zwierzyli mi się z tego pomysłu i on mi się szalenie spodobał i powiedziałem, żeby właśnie to robili i co mam nadzieję stanie się niedługo naszym udziałem wspólnym, że będziemy mogli sobie to oglądać.
Właśnie, co będzie można zobaczyć?
To znaczy, na obecnym etapie nie chcemy za bardzo ujawniać, co byśmy chcieli zawrzeć w tym filmiku. Na pewno chcemy podejść do pielgrzymki od strony technicznej, pokazać wszystkie służby, jakie tam są. Chcemy jak najlepiej oddać ducha pielgrzymki w tym filmie. Pokazać jakby przekrój pielgrzymki, jak ona wygląda, jak...
Ja fragmenty oglądałem i muszę stwierdzić, że naprawdę oddaje taką atmosferę pielgrzymki. Jeśli ktoś kiedyś był na pielgrzymce i oglądnie ten film, to natychmiast poczuje tą atmosferę, te emocje, które są związane z naszym pielgrzymowaniem. Wprawdzie Łukasz mi przedstawiał kilka scen i one mi się od razu jakoś tak bardzo spodobały.
Czyli pracę nad tym filmem robicie sami, tak? Jako członkowie duszpasterstwa i uczestnicy pielgrzymki.
Tak, głównie, tak, dokładnie, jako członkowie duszpasterstwa, jako osoby zarażone tą chęcią pielgrzymowania. Mamy już w swoim dorobku kilka lat pielgrzymich i to głównie dlatego.
Ale coś mi się wydaje też, że brały udział w nagraniach osoby, które pielgrzymują od wielu, wielu lat, chociaż nie są z duszpasterstwa akademickiego, a które uczestniczą w naszej grupie, a więc jest tam wiele osób dorosłych.
Tak, bo ten film nie jest tylko, żeby pokazać udział duszpasterstwa w pielgrzymce, tylko żeby pokazać wszystkie osoby, które się angażują, które wkładają pracę, żeby to jakoś na to wielkie dzieło.
Wiele osób bardzo, bardzo zasłużonych, które od wielu, wielu lat, od kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu lat oddają swoje serce właśnie w sierpniu i angażują się, aby stworzyć naszą grupę w takim wymiarze logistycznym i one tam mają, mam nadzieję, że jest, tam są na pewno te osoby.
Będziemy mogli zobaczyć brata Zbyszka, tam siostrę Jadzie, brata Szesia, który jest bagażowym już chyba 6 lat, już takim czynnym bagażowym.
Czyli ten filmik będzie miał też za zadanie pozyskać nowe osoby, które będą chciały właśnie włączyć się w organizację i wspólnie pielgrzymować.
No, filmy generalnie robi się po to, żeby zachęcić inne osoby do tego, żeby może weszły na tą przygodę pielgrzymowania, żeby może zobaczyły na początku w tym wymiarze filmowym, w wymiarze obrazu, jak to jest naprawdę, ale rzeczywistość jest zawsze o wiele bogatsza. Film ma za zadanie ukazać tylko pewną emocję, pewną przygodę, duchową przygodę, ale o wiele głębiej wygląda to na pielgrzymce. Na filmie jest jednak ten element takiej płaskości trochę, chociaż niejednokrotnie czujemy niezwykłą emocję z tym związaną, ale jednak pielgrzymka to jest jeszcze coś głębszego.
A kiedy jest planowana premiera tego filmu?
Z premierą to jest różnie. To jeszcze do końca nie wiadomo, bo troszkę wynikło,
Jutro. Jutro ma być. Tak, obiecali, że jutro będzie.
no chcemy zmieścić się do 12 czerwca. Co późno?
Pewnie. 1 czerwca najpóźniej.
Nie wyrobię się. No, nie no,
2 czerwca.
chcemy jak najszybciej to zrobić, jak ten. Wiem, że teraz wyszło, że nie możemy się spotkać z księdzem Henrykiem, duchowym przewodnikiem pielgrzymki. Także no, to takie jakieś niedogrania z ludźmi wynikają na to, że bezpieczny termin, jaki chcemy zrobić premierowy, to 12 czerwca.
Proces produkcji tego filmu idzie dość ciężko.
Ja wiem, czy ciężko, no jest to, nie można powiedzieć, że jakieś super duże przedsięwzięcie, ale chcemy jak najwięcej świadectw ludzi pozyskać, żeby oddać jak najlepiej tego ducha pielgrzyma z każdej perspektywy, zarówno z perspektywy dziecka, które ma 7 lat, jak również z perspektywy pielgrzyma, który pielgrzymuje mając 50-60 lat. Tak samo jak na przykładzie siostry Jadzi, która nie może ze względu na zdrowie uczestniczyć w tym wymiarze, tak, w fizycznym wędrowaniu, a chce się angażować w pielgrzymkę logistycznie.
Wędrowaniu, tak, fizycznym.
Jest, jak to określiła, jednoosobowym sanepidem naszej grupy.
Ja myślę, że jak się uda tak nakręcić film, żeby on oddał takiego ducha jedności, braterstwa, to osiągniemy naprawdę optimum. Bo coś takiego się odczuwa właśnie na pielgrzymce, taki duch jedności, braterstwa no i to oczywiście przede wszystkim modlitwy. Ale to jest przepiękne uczucie i ja nie wiem, jakie dobrać słowa, żeby to opisać. To jest naprawdę bardzo wspaniałe doświadczenie.
A gdzie będzie można zobaczyć ten filmik? Gdzie będzie on zamieszczony?
Może na Polsacie, TVN-ie, na TV Info.
Negocjujemy z TVP Wrocław. Zobaczymy, co wyjdzie.
Film pewnie będzie dostępny w internecie, aczkolwiek chcemy zrobić taką jakąś pompą premierę w naszym duszpasterstwie w którąś z niedziel po mszy akademickiej.
Ja sama zastanawiam się nad udziałem w pielgrzymce, więc ojcze, może ojciec zachęciłby nie tylko mnie, ale wszystkich do udziału właśnie w pieszej pielgrzymce wrocławskiej.
Ja myślę sobie tak, że nasza szanowna pani redaktor, która z nami rozmawiała teraz, jeśli udało się naszą Marysię zachęcić do tego, żeby poszła na pielgrzymkę, to myślę, że już nie będzie większego problemu, jak zachęcić wszystkich naszych szanownych widzów, sympatyków Duszpasterstwa Akademickiego i parafii franciszkańskiej i wszystkich chętnych, którzy może kiedyś chcieliby pójść na pielgrzymkę, ale się właśnie bali. To jest niezwykła przygoda. Szczególnie zachęcam tych, którzy mówią, poszliby, ale się boją. Ilekroć słyszę takie słowa, to mi się przypomina ta anegdota z kolejki linowej na Kasprowy Wierch, jak to jedna pani pyta się, jadąc tą kolejką, a co by to było, jakby się ta kolejka urwała? Na co stary góral Gąsienica mówi, a to by było już trzeci raz w tym tygodniu. Więc po prostu odważyć się i pójść raz, przynajmniej raz, jeśli ktoś czuje takie pragnienie, czuje, że jest pociągany jakimiś takimi natchnieniami duchowymi do tego, żeby pójść, a jednak się boi, to ja bym zachęcał po prostu spróbować raz i pójść. A jak się nie spodoba, zawsze można wrócić. Można wrócić z Malin, z Krzyżanowic, można wrócić z Trzebnicy, można wrócić z Oleśnicy. Wszędzie kursują PKS-y i wszędzie są stacje kolejowe. My nie idziemy przez pustynię Gobi, gdzie powrót graniczyłby już z utratą życia. Ale jednak mnie doświadczenie uczy, że wszyscy ci, którzy poszli pierwszy raz, pomimo tego, że mieli wiele obaw, to wszyscy doszli. Wszyscy doszli. Więc zachęcam, spróbujmy razem, wspólnie w tej jedności modlitwy i braterstwa powędrować na Jasną Górę na pielgrzymim szlaku.
Dziękuję bardzo za spotkanie i pozostaje mi tylko zaprosić Państwa do obejrzenia filmiku, a potem do wyruszenia z nami na pielgrzymi szlak.